80 lat temu, 14 lutego 1942 roku, Związek Walki Zbrojnej przekształcony został w Armię Krajową, największą armię podziemną w okupowanej przez Niemców Europie, której zadaniem było przede wszystkim prowadzenie walki o odzyskanie niepodległości poprzez organizowanie i prowadzenie samoobrony, a także przygotowanie armii podziemnej na okres powstania. By oddać hołd wszystkim żołnierzom zgrupowanym w Armii Krajowej, walczącym i umierającym za wolność Polski, w tym żołnierzom pochodzącym z terenu powiatu kozienickiego, przed pomnikiem niepodległości w Kozienicach zebrane delegacje złożyły kwiaty i zapaliły znicze. Uczyniły to delegacja powiatu kozienickiego w składzie starosta kozienicki Krzysztof Wolski, wicestarosta Małgorzata Bebelska, członek zarządu powiatu Waldemar Banaś oraz przewodniczący Rady Powiatu Kozienickiego Włodzimierz Stysiak. Delegacja gminy Kozienice w składzie burmistrz gminy Kozienice Piotr Kozłowski, zastępca burmistrza Mirosław Pułkowski, przewodniczący Rady Miejskiej Rafał Sucherman, radni Rady Miejskiej Grzegorz Wronikowski i Arkadiusz Molenda oraz sekretarz gminy Kozienice Sylwia Wąsik, a także delegacja Prawa i Sprawiedliwości w składzie pełnomocnik PiS na terenie powiatu kozienickiego Lidia Ligorowska oraz Zbigniew Sitkowski i Emanuel Zawodnik.